Hej, hej, siemaneczko, drodzy widzowie mojego kanału i pierwsi, którzy mnie odwiedzacie. E, miesiąc temu na stronie PlayStation e, wszyscy gracze PlayStation mogli się zarejestrować do darmowego konkursu, aby wygrać darmowe motywy i awatary na swoją konsolę. Ja się zarejestrowałem, chociaż nie wierzyłem, że mogę coś otrzymać. E, ogólnie chodziło o to, aby zdobywać trofea na konsoli i o odpowiedniej godzinie i dacie się logować. I kilka dni temu osiągnąłem jakiś tam etap i po prostu pobrały mi się na konsolę takie oto awatary God of War, The Last of Us, The Last of Us dwa, Horizon Zero Dawn i Uncharted cztery. I takie mam awatary. Osobiście najbardziej mi się awatar podoba, mój ulubiony, czyli oczywiście Marcus z Detroit Become Human, i ten awatar nadal sobie mam, ustawiłem, ale jeśli się zastanawiacie, jakie awatary były do wygrania i co, no to właśnie takie i ja je tutaj ogólnie mam. A teraz sobie zobaczymy motyw, bo właśnie przed pół minuty temu praktycznie dostałem motyw za darmo do pobrania, ponieważ przeszedłem wszystkie tam jakieś tam punkty logowania i trofea i w ogóle i zdobyłem motyw za darmo, epicki motyw na PlayStation dla takich jakichś graczy, którzy właśnie świętują jakby rocznicę powstania PlayStation, coś takiego. Święto PlayStation, jak to oni nazwali. Dobra, i teraz wychodzimy, dajemy kółeczko i teraz to jest ten właśnie awatar. Już wam tylko obraz skalibruję i tak on właśnie wygląda. Czyli mamy Horizon Zero Dawn, The Last of Us, The Last of Us dwa, God of War i Uncharted cztery. On się tak przesuwa, zaraz zobaczymy sobie, czy jeszcze się on jakoś zmieni. Dobra, zobaczmy go teraz w całości. Tak on wygląda. Muzyki tutaj jakiejś nie ma. Efekciarskiej, epickiej jest muzyka, zwykły dźwięk P S cztery. Ale ogólnie fajnie to wygląda. Także pozdrawiam, dziękuję. Jeśli się podobało, rzućcie lajka i suba. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć, hej, pa pa.